Kwestia bogactwa fauny i flory Międzyodrza to temat, który w ostatnich miesiącach znowu stał się bardzo, bardzo żywy. Ja bardzo się z tego powodu cieszę. Ale przypomnę, że już 10 lat temu województwo zachodniopomorskie planowało wprowadzenie czynnych form ochrony na tym terenie. Wtedy wystąpiliśmy do programu LIFE o środki na to, żeby móc udrożnić, tak bym powiedział, w sposób bezpieczny dla przyrody ponad 200 kilometrów kanałów, które powstały tak naprawdę jako dzieło człowieka, ale następnie zostały przejęte przez naturę. Natura się tam świetnie rozwinęła, ale niestety ten obszar, jak wszyscy wiemy, stepowieje, ponieważ kanały coraz bardziej zarastają i coraz mniej wody całe Międzyodrze gromadzi. Dlatego 10 lat temu opracowaliśmy taki projekt, złożyliśmy go do Brukseli, uzyskaliśmy finansowanie. Niestety, jak Państwo wiecie, później powstała idea zbudowania tego wielkiego molocha, jakim są Wody Polskie. Projekt w związku z tym, który miały realizować Wody Polskie, niestety nie został zrealizowany, pieniądze oddaliśmy. Dzisiaj podpisujemy list o współpracy, aby przygotować się do kolejnej aplikacji o fundusze na rewitalizację, na czynną ochronę przyrody na tym terenie. Mam nadzieję, że właśnie dzięki tej współpracy, która jest niezbędna do opracowania dokumentacji, a następnie pozyskania funduszy unijnych i zrealizowania tego ważnego dla nas dzieła, rozpoczynamy pierwszy krok, rozpoczynamy najwcześniej jak można, bo proces przeprowadzania takiego audytu inwentaryzacji środowiskowej, no to jest proces roczny. Bardzo chcielibyśmy w przyszłym roku być gotowi do aplikacji i głęboko wierzę w to, rozmawiałem już na ten temat w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska, który koordynuje działania w zakresie LIFE'a. Można na to uzyskać 95% finansowania funduszami zewnętrznymi, że jest bardzo duża szansa na uzyskanie tego finansowania w przyszłym roku. Jest duża życzliwość, natomiast my musimy w chwili obecnej opracować wszelkie niezbędne dokumenty. Dlatego bardzo się cieszę, że dzisiaj wszyscy tutaj partnerzy, a więc i Wody Polskie, które są formalnie odpowiedzialne za, nazwijmy, część wodną tego terenu, i parki krajobrazowe, które są odpowiedzialne za ochronę przyrody na tym terenie. No i oczywiście przedstawiciele nauki wraz z pełnomocnikiem, którego powołałem właśnie do tego projektu odrzańskiego, są dzisiaj z nami i można powiedzieć, że prace ruszają, choć tak naprawdę już pomału ruszyły. Bardzo się cieszę, to ważny dzień na pewno na drodze do rewitalizacji obszaru międzyodrzańskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Parki krajobrazowe, pani Magdalena Wróblewska.
Dzień dobry Państwu. Ja bardzo się cieszę z dzisiejszego spotkania, z dzisiejszego nawiązania oficjalnej współpracy, ponieważ obszar Doliny Dolnej Odry, który, jak już pan marszałek właśnie wspomniał, jest parkiem krajobrazowym, jest obszarem bardzo cennym przyrodniczo i zarówno pod względem właśnie bogactwa flory i fauny. Na tym obszarze jest to również obszar, który wymaga naszej ochrony, wymaga realizacji dodatkowych zadań ochrony czynnej i liczę na to, że właśnie dzisiejszy dzień będzie początkiem, gdzie będziemy mogli jeszcze bardziej i jeszcze lepiej realizować właśnie te zadania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wody Polskie, pan Michał Durka.
Witam serdecznie Państwa. To dla nas nowe otwarcie dla Wód Polskich, jeśli chodzi o ten projekt. Badania, które prowadziliśmy, tu jak Pan Marszałek wspominał, już prawie dekadę temu, pokazały, że rzeczywiście ta różnorodność przyrodnicza jest olbrzymia na Międzyodrzu, natomiast pozostawienie tego w takim stanie, jakim w tej chwili jest, spowoduje, że dojdzie do jednak lądowacenia tego terenu i monotypizacji siedlisk. I tutaj wydaje się najistotniejsze z punktu widzenia nas wszystkich jest przywrócenie przepływu wody przez to Międzyodrze, spowodowanie, że ta woda nie będzie stagnowała i przez to ochrona tego pięknego i cudownego obszaru dla nas wszystkich tutaj mieszkańców Szczecina i okolic. Liczę, że współpraca dzisiaj oficjalnie zawiązana, już jakby, którą realizujemy od kilku miesięcy tak naprawdę, przyniesie skutek, tak jak pan marszałek mówił, złożymy wniosek i uzyskamy dofinansowanie na realizację tego projektu. Bardzo serdecznie za to wszystko dziękuję Państwu wszystkim i ja z mojej strony tyle. Dziękuję.
Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, pan Marcin Siedlecki.
Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę, że taki duży projekt będziemy realizować wspólnie. Wody Polskie, Zespół Parków Krajobrazowych, Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska i jednostka naukowa. Duży projekt potrzebny, ochrona czynna. Przy tak silnym zespole myślę, że to będzie bardzo dobre zadanie.
Dziękuję bardzo. Uniwersytet Szczeciński, pan profesor Waldemar Tarczyński.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że mogę uczestniczyć w tej uroczystości. To jest dzień wyjątkowy. Dzień wyjątkowy, ponieważ zajmujemy się Odrą nie wtedy, kiedy Odra woła o pomoc, tylko wtedy, kiedy jest czas, aby coś zrobić. Cieszymy się, że pan marszałek dostrzegł potencjał zespołu naszego Instytutu Biologii kierowanego przez profesora Czerniawskiego, pełnomocnika pana marszałka, który przez 2 lata ten zespół monitorował naszą Odrę.
Wszystko się dzieje pod jednym hasłem. Nigdy więcej 22 roku na naszej Odrze. Aby tak się stało, wystarczy tylko zrealizować plany, o których mówił pan marszałek. One są. Są źródła finansowania. Program LIFE, który trwa do 27 roku, stwarza ogromne szanse dla instytucji, które są tutaj reprezentowane w tym porozumieniu, że możemy zadbać o rewitalizację, a co za tym idzie, też o przemysł i gospodarkę. To żegluga na Odrze, to jest wiele innych komponentów, które skończą się w parku krajobrazowym i to wszystko jest do zagospodarowania. Możemy nie popełnić błędu przeszłości i wykorzystać środki. Jest ogromna szansa. Pan marszałek dostrzegł potencjał zespołu naukowego, którym kieruje pan profesor Czerniawski. Państwo przedstawiciele instytucji, które dbają o nasze wody, chcą działać. Dziękujemy bardzo za zaproszenie do tego zespołu, za możliwość uczestnictwa w tym projekcie i deklarujemy wszelką pomoc i udział w pracach na każdym etapie, bo jest to nasza przyszłość. Odra to jest naprawdę przyszłość naszego regionu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i nie mogę nie poprosić o głos pana profesora Roberta Czerniawskiego, bo to on nas od 2 lat nauczył Odry, proszę państwa.
Dziękuję bardzo za takie słowa. Przede wszystkim chciałem bardzo podziękować panu marszałkowi, panu rektorowi za zaufanie i obdarzenie nas zaszczytną rolą koordynowania tej pracy naukowej. Mówię o Instytucie Biologii, to dla nas bardzo ważne. Bardzo ważny teren badań, nowe wyzwania. Cieszymy się, że te prace tak naprawdę możemy dalej realizować, bo od 2020 roku, od sierpnia wspólnie z panem marszałkiem te prace realizujemy. To ważne, aby ten region przywrócić do stanu, który będzie umożliwiał nie tylko stworzenie lepszych warunków przyrodniczych, ale również zagwarantuje użytkowanie, efektywniejsze użytkowanie przez człowieka. Mam tu na myśli rybactwo, mam tutaj na myśli turystykę, ale również żeglugę, bo retencja wody, która na tym obszarze może odbywać się ze znacznie zwielokrotnioną mocą niż na innych obszarach, powinna te wszystkie czynniki, te wszystkie elementy umożliwić im właściwe funkcjonowanie. Cieszę się, że będziemy mogli ten monitoring prowadzić, no bo Instytut Biologii stanie się jednostką, która, mam nadzieję, przyczyni się do poprawy sytuacji nie tylko tej lokalnej, ale również całego regionu w związku z tym ważnym dla naszego województwa obszarem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Radny województwa pan Artur Nycz.
Szanowni Państwo, porozumienie, które dzisiaj zostanie podpisane, to pierwszy krok do tego, żeby nie tylko dodatkowo chronić unikatową przyrodę na Międzyodrzu, ale także otworzyć Międzyodrze dla mieszkańców Pomorza Zachodniego, dla mieszkańców powiatu gryfińskiego. To wielka szansa na rozwój powiatu gryfińskiego, powiatu polickiego, rozwój turystyki i absolutnie dodatkową wartością tych wszystkich prac, które zostaną wykonane na Międzyodrzu, to jest dodatkowa ochrona przeciwpowodziowa dla całego powiatu gryfińskiego i częściowo powiatu polickiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I strona społeczna, pan Ryszard Matecki.
Ja jestem, proszę Państwa, wzruszony. Pamiętajmy, proszę Państwa, że nasza inicjatywa powołania Parku Narodowego była spowodowana między innymi katastrofą odrzańską, wspomnianą tutaj przez pana rektora. Tym bardziej jestem wzruszony, że znalazłem się w tak zacnym gronie, bo wiemy, że te działania, które teraz zostaną podjęte, to jest taki bardzo poważny krok ku powołaniu Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry. Czujemy, że to serce i u pana marszałka, ale i też i wszystkich tutaj zgromadzonych bije właśnie w tym kierunku. Bardzo, bardzo się cieszymy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I teraz nadszedł ten moment, aby podpisać porozumienie. Zapraszam.
No to może ja rozpocznę w takim razie, bo ktoś musi zacząć. Dobra, tą karteczkę.
Jeśli mają Państwo jakieś pytania, to już się można sobie szykować.
Dobra. Ja myślę, że to na tym etapie bardzo wcześnie. Ja przypominam sobie, że kiedy 10 lat temu dyskutowaliśmy o tym projekcie, to te koszty były w granicach 100 milionów złotych. No dzisiaj wiemy, że wszystko jest znacznie droższe. Przy czym trzeba pamiętać też o tym, że te prace ze względu na to, że no będą prowadzone w takim bardzo wrażliwym ekologicznie miejscu, one nie mogą być prowadzone, powiedziałbym, szybko. Więc one będą rozłożone na wiele lat, więc zobaczymy, jaki grant dostaniemy w tej perspektywie do 2027 roku. Być może zrobimy część, a potem będziemy dalej kontynuowali. Więc na razie chcemy mieć, no tak jak mówimy, opracowaną dokumentację do aplikacji, a na jaki zakres rzeczowy wyaplikujemy, to będzie trochę pochodna tego, ile będzie pieniędzy w puli, a z drugiej strony ile my też będziemy w stanie przerobić, bo to jest też wyzwanie. No, zakładamy, że my się szykujemy do przyszłorocznego naboru, więc jeżeli w przyszłym roku zostaniemy pozytywnie ocenieni, no to w zasadzie można powiedzieć, że będziemy mogli rozpoczynać, dostaniemy pewnie, podpiszemy umowę i będziemy mogli rozpoczynać pracę. Pewnie będzie to gdzieś raczej druga połowa przyszłego roku niż pierwsza, natomiast na ten przyszłoroczny nabór się szykujemy.
Raczej szósty pewnie, to już trzeba tak sobie gdzieś prognozować, bo no, patrząc przez jednak ten procesy biurokratyczne, a poza tym te procesy dokumentacyjne, tak jak powiedziałem, my musimy mieć roczny monitoring i inwentaryzację środowiskową i to jest dzisiaj kluczowe. Te dokumenty sprzed 10 lat są dzisiaj po prostu już nieaktualne, więc musimy je uzupełnić, a to wymaga obserwacji fauny i flory przez cały pełny rok i to też czas.
Jest już jakiś pomysł na to, tak? Tylko wymaga modyfikacji i uaktualnienia.
Tak, tam te plany sprzed iluś lat, one jakoś nie uległy drastycznie zmianie. Po prostu kanały jeszcze bardziej pozarastały, w dużej części się zamuliły, więc być może zakres tych prac będzie musiał być większy, ale tak jak powiedzieliśmy, my nie będziemy w stanie tego procesu prowadzić bardzo szybko i intensywnie, więc tam z tego, co tutaj pewnie pan dyrektor więcej by powiedział, natomiast poza samym, bym powiedział, bagrowaniem czy udrażnianiem kanałów, no jest też niezbędne odtworzenie części zniszczonej infrastruktury hydrotechnicznej, jak pan doskonale wie, bo zna pan ten teren, tam jest wiele śluz, które są po prostu nie nadają się do użycia, a przy tej okazji byłaby możliwość ich również odtworzenia.
Czyli już bezerem wody.
Na tym etapie tak, no zobaczymy, w jakim kierunku będzie ewaluowała gdzieś zmiana tego przedsiębiorstwa państwowego. No bo jedno możemy powiedzieć, tak jak się spodziewaliśmy dzisiaj, to efektywność zarządzania tym przedsiębiorstwem w zasadzie wymagająca każdej decyzji z Warszawy, o czym tu panu dyrektorowi nie wypada powiedzieć, ale ja mogę, no niestety powoduje to, że to przedsiębiorstwo po prostu nie potrafi efektywnie chociażby prowadzić procesów inwestycyjnych, czy czasami szybko reagować na pojawiające się zagrożenia. Dlatego ja mam nadzieję, że to, i zresztą taka była zapowiedź tutaj koalicji obecnie rządzącej, że to przedsiębiorstwo przejdzie pewnego rodzaju modyfikację, czyli inaczej, zarządzanie wodami w Polsce przejdzie, no nie chcę powiedzieć rewolucję, ale na pewno gruntowne zmiany.
Środki są do 2027 czy do końca 2027?
To jest 2027, właśnie nie wiem, czy tu jest zasada N plus 3, zakładam, że tak, N plus 2, przepraszam, w tym wypadku, bo ta perspektywa ma tą skróconą perspektywę, a więc do 2029 roku mogą być prowadzone prace inwestycyjne w oparciu o tą perspektywę finansową.
Dziękuję bardzo. Resztę rozmów już indywidualnie.
Dziękujemy serdecznie.
Uprzejmie dziękuję.
Dzięki.